Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem szkockie piwo z browaru Six Degrees North, czyli 6 stopni północ. I jest to Framboise, czyli malinowe piwo. 4,6% alkoholu. Tak, zgadza się. W składnikach jest woda, truskawki, maliny, <clears throat> 17%, słodowany jęczmień, pszenica, owies, chmiele i drożdże. No, Six Degrees North specjalizuje się w belgijskich piwach. Dlatego tutaj napisali urodzony w Belgii, uwarzony w Szkocji. Owocowa ekstrawagancja. 300 gram szkockich malin na litr piwa. Sporo. Słodkie i troszkę cierpkie. No, całkiem, całkiem. Kolorek też taki czerwono-rdzawy od malin. Zamglone. Piana lekko taka różowawa. No ale opadła. <clears throat> Kurier się dobijał do drzwi. No i opadło. Także niestety nie ma pięknej piany. Przejdźmy do degustacji. Aromat jest takiego kwaśnego piwa z malinami. No jest ok. <clears throat> Jak na kwaśny malinowy, w porządku. Dobra, spróbujmy. Wasze zdrowie. <clears throat> Są maliny, ale jest to wytrawne piwo. Tu nie ma słodyczy. Nie, zero. Jest kwaskowość, jest cierpkość, <clears throat> są maliny, a właśnie takie kwaskowe i jeszcze retronosowo taki dosyć fajny malinowy aromat. To wszystko się zgadza. Ale oni tam mówią, że to ma być słodkie. Nie, tutaj <laughs> nie ma słodyczy. Nie, w ogóle. Zero. Drożdże zeżarły wszystko, słodycz tutaj nie ma.
Ale może to być ciekawe piwo na lato. Bardzo orzeźwiające. Fajne, soczyste. No i zdecydowanie sesyjne. Także to może być opcja. Natomiast <clears throat> ja się nastawiłem na tą słodycz, na tą malinową rozkosz. A tu tak, no jest, no przefermentowana malina, fajny aromat, owszem, ale no tej słodkiej maliny nie ma. Nie, nie, tu nie ma. Ale to może smakować. Zdecydowanie to może smakować. Jak widzicie, <clears throat> nie powiedziałem dużo o składnikach, tylko tyle, że jest sporo malin. W składzie jest słód pilzneński, pszenica i owies, a chmiele to żatecki, czyli Saaz i Huell Melon. Po co im Huell Melon tutaj? Jakichś melonowych nut nie czuć. Jakiejś goryczki też nie ma. No lekka taka cierpkość na końcu. No i <clears throat> retronosowo jeszcze więcej maliny. No, jak dla mnie jest fajne, ale nastawiłem się na coś innego. Może by dolać soku z maliny do tego, takiego domowego. O, będzie słodsze. Ale to głupota, nie? Dolewać sok malinowy do malinowego piwa. Na lato na pewno będzie fajne, orzeźwiające. To trzeba przyznać. No ale tak odrobinkę słodyczy tutaj by się przydało, mi się wydaje. Takie słodko-kwaśne jakby było. Tak, tak. A tu niestety. Także mam mieszane uczucia co do tego piwa. Jeżeli mieliście okazję pić to piwo, to napiszcie, czy też było takie wytrawne z zerowym poziomem słodyczy, <clears throat> czy tylko takie mi się trafiło. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobało. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Na pewno. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie. Wasze zdrowie. Cześć. Slandzia.